Witam wszystkich w sercu Maryi. Dla nowych osób, które do nas przybyły, przypominam, że codziennie modlimy się rano i wieczorem, codziennie karmimy wasze dusze dobrym słowem i błogosławimy was. Proszę, dołączcie do społeczności w sercu Maryi. Niech będzie pochwalony Bóg Ojciec, Jezus Chrystus, Duch Święty i Najświętsza Maryja. Moi drodzy, objawienia fatimskie były wielkim znakiem nadziei dla człowieka. Rozważając drugie objawienie, drugie spotkanie Maryi z dziećmi fatimskimi, powinniśmy zastanowić się nad własnym powołaniem i nad naszymi zadaniami, do których wzywa i przygotowuje nas Pan Jezus. Módlmy się w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. O Najświętsza Maryjo, Królowo Różańca Świętego, z radością ukazałaś się synom i córkom fatimskim, by objawić chwalebne przesłanie. Najświętsza Maryjo, która raczyłaś przybyć do Fatimy, by objawić skarby łask ukryte w odmawianiu różańca, proszę, napełnij nasze serca szczerą miłością do tego nabożeństwa, abyśmy rozważając tajemnicę naszego odkupienia, które w niej wspominamy, mogli wyjednać nawrócenie grzeszników i łaski, o które Cię teraz prosimy, na większą chwałę Bożą, dla własnej czci i dla dobra dusz. Maryjo Fatimska, błagamy Cię, wzbudź w naszych sercach żarliwą miłość do odmawiania różańca. Rozważając tajemnice odkupienia, które są w nim przywołane, abyśmy wypraszali łaski i cnoty, o które prosimy przez zasługi Jezusa Chrystusa, naszego Pana i Odkupiciela. Najświętsza Pani Fatimska, błagamy Cię o wstawiennictwo, o pokój i jedność. Błagamy Cię, obdarz nas wielką miłością do wszystkich sakramentów świętych. Panie Boże, nieskończonej dobroci i miłosierdzia, napełnij nasze serca wielką ufnością w Twoją umiłowaną Matkę, którą wzywamy dziś pod tytułem Matki Bożej Różańcowej i Matki Bożej Fatimskiej, i udziel nam za jej potężnym wstawiennictwem wszelkich łask duchowych i doczesnych, których potrzebujemy przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.
Moi drodzy, dziękuję serdecznie wszystkim za dzisiejszą modlitwę. Dziękuję też wszystkim, którzy przekazali nam dar swojego serca, wspierając nasze działania. Jeśli chcecie nas wspomóc, link do wsparcia umieściliśmy pod modlitwą. Zostawcie proszę komentarz, złóżcie swoje intencje, włączcie powiadomienia, aby otrzymać informacje o nowych modlitwach. Szczęść Boże wszystkim modlącym się w sercu Maryi.